Afera pedofilska trwa, Konopski niedługo dodaje film, spadną następne głowy.
Trzymasz w ramach obrony.
Mam teczkę na swojego ex, bardzo dużą.
Na Michała?
Tak.
I kurwa, jeżeli to prawda, to może być grubsze od Stuu.
Każdy z zapartym tchem śledzi aferę pedoinfluencerów w sieci. Zainteresował się tym sam premier Mateusz Morawiecki i wygłosił przemówienie na swoim Facebooku. Skandal nie cichnie, a wręcz się rozwija. Codziennie dowiadujemy się o nowych dowodach, nowi oskarżeni dochodzą do kolekcji niczym znaczki w klaserze filatelisty. X, Instagram, YouTube aż huczy od screenów i komentarzy. Nie ma chyba człowieka w Polsce, który nie czeka na film Konopskiego. Do akcji przyłączył się Ferrari, który dostarcza nam emocji. Jednak czy przypadkiem wraz z Wardęgą nie ujawnili za dużo? Do sieci wpłynęło imię i nazwisko potencjalnego gwałciciela. Już nawet nie mówię o tym, że wyciekły dane ofiary, do czego dojść nie powinno. Cała afera odbija się szerokim echem, a Pato Influ co chwilę publikują nowe oświadczenia. Swoją drogą te oświadczenia są skandaliczne. Nie wiem, kto im doradza, ale chyba nie chce dla nich dobrze. A jeśli chcecie zobaczyć 5 dowodów na to, że influencerzy ukrywali pedotwórców, sprawdźcie koniecznie nasz poprzedni film, do którego link wrzucam w opis. Zacznijmy od Ferrariego. Ferrari opublikował story, na którym poinformował opinię publiczną o tym, że w polskim YouTubie istnieje ktoś znacznie gorszy od Stuu. Internet wstrzymał oddech, okazało się, że wśród idoli młodzieży znalazł się gwałciciel. Szokujące? Bardzo. Polskie służby mają teraz ręce pełne roboty, a w sieci pojawiają się informacje, że wszyscy zamieszani dostaną wezwania na przesłuchanie w charakterze świadka.
Powiem, słuchajcie, afera pedofilska trwa, Konopski niedługo dodaje film, spadną następne głowy, jednakże osoba pewna z nimi powiązana ma aktualnie sprawę w sądzie o gwałt. I słuchajcie teraz uważnie. Wyobraźcie sobie, że na imprezie dziewczyna traci przytomność. Ten zwyrodnialec rozbiera się i zaczyna ją, no brzydko nazwę, posuwać. Ta dziewczyna nigdy nie wiedziała, że do tego doszło. Minęło x czasu i ona nie wiedziała, że została wykorzystana. Jednakże ten dzban podczas stosunku wyciągnął telefon i zaczął ją nagrywać. Nigdy by to nie wyszło na światło dzienne, gdyby nie fakt, że jego własna dziewczyna, bo miał też własną dziewczynę, weszła mu w galerię i znalazła filmik, jak posuwa nieprzytomną laskę.
Oczywiście wszystko to wydarzyło się w trakcie live'a, który prowadził słynny Sylwester Wardęga. Sylwester próbował domyślić się, o kogo chodzi. Wydaje mi się, że nawet się skapnął, jednak potrzebował dowodów, żeby to wszystko wyjawić widzom.
Z kimś wam się to kojarzy, taki tekst? Ała, coś mnie boli. Ale dlaczego tak piszecie te nazwisko? Bo ja, jakby wytłumaczcie mi, o co chodzi. Ała, coś mnie boli. A, rozumiem, przepraszam, bo ja jestem Niewyspany, już rozumiem.
No i faktycznie po jakimś czasie Wardęga na swoim Instastory opublikował informację, że wie, o kogo chodzi. Informuje jednocześnie swoich widzów o tym, że będzie to właśnie grubsza sprawa niż ta ze Stuu.
Teraz właśnie przeczytałem bardzo niepokojącą wiadomość. To się wiąże ze storiesami tam, co wrzuca Amadeusz. I kurwa, jeżeli to prawda, a już mi kolejne osoby piszą o tym, to może być grubsze od Stuu. Teraz tak sobie kminię, że faktycznie był okres taki, że ta osoba zniknęła z internetu, tak jakby im mówiła, że coś straszne, że przechodzi jakąś właśnie traumę i tak dalej. I to się kurwa wszystko pokrywa.
Oczywiście nie zabrakło śmiałka, który zrobił igrzyska, na które internet nie był gotowy. Avgerinos wyjawił wszelkie dane przestępcy, jak i ofiary. Szokujące? Ba, nawet obrzydliwe. O ile publikowanie danych potencjalnego sprawcy pewnie dla niektórych nie będzie niczym skandalicznym, bo jak wiemy, Michałów G jest więcej, o tyle dane ofiary powinny być chronione. To powinno być priorytetem internetowych detektywów, ale niestety tak nie jest. Jednak to nie wszystko, cofnijmy się w czasie. Dowody na swojego byłego już chłopaka miała Marti Renti. Mówiła, że ma na niego bardzo grubą teczkę, jednak Gała wydał oświadczenie, a na Marti Renti spadła fala hejtu. W swoim oświadczeniu czuł się bardzo pewnie, jakby myślał, że jest bezkarny. Zresztą jak cała reszta tych patocelebrytów, obrzydliwych zwyroli. Na szczęście sam Gała przyznał, że Marti Renti grzebała mu w telefonie, to znaczy, że faktycznie mogła znaleźć jakieś dowody.
Mam teczkę na swojego ex bardzo dużą.
Na Michała?
Tak.
Agata na ostatnim festiwalu szła w wiadomo jakim celu z Michałem do pokoju hotelowego. Dowiedziałam się strasznych, strasznych rzeczy o Michale tuż po rozstaniu i niestety nie skrzywdził tylko mnie, ale inne osoby także.
Oczywiście jak zwykle nie może zabraknąć wątku z Fagatą. Ona przewija się w tej aferze bardzo często, jednak nadal utrzymuje to, że biedna nic nie wiedziała. I w złym miejscu, i w niewłaściwym czasie można się znaleźć raz, no góra dwa. Ale droga Fagato, nie za każdym razem. Czy ty przypadkiem nie spałaś się nawet z Gałą?
Kilku lat. Dobrze wiedziałaś, że piszę tam ze swoimi przyjaciółmi, których znam od dzieciństwa. I specjalnie to wykorzystałaś. Perfidnie weszłaś na mój telefon. I czego ty tam kurwa szukałaś? Aha, już wiem, co znalazłaś. Ty serio myślisz, że możesz mi zagrozić tym, co wykradłaś?
Jeśli myślicie, że to jest koniec, a internet skończył się na Fagacie, to niestety nie. Michał Gała na razie zdaje się wygrywać bitwę o największego zwyrola, ale internet nie śpi. Marcoń dolał oliwy do ognia i stwierdził, że jest ktoś gorszy niż Gała. Nie wiem, co jest gorsze. Ktoś kogoś zabił?
Zobaczcie, jacy oni są wszyscy obrzydliwi.
Jeżeli myślicie, że te rzeczy, które widzicie teraz, są grube, to macie rację. Ale pomyślcie sobie, że są o wiele grubsze rzeczy na dużego twórcę, które przerastają to wszystko. Michała Gałę, Stuu, innych influencerów, wszystkich to przerasta.
Pamiętacie jeszcze Nitro i to, za co on został usunięty z głównych platform społecznościowych? Jasne, zachowania wuja były również nieakceptowalne i to, że ktoś robi gorzej, nie jest usprawiedliwieniem dla kogoś, kto również robi źle. W końcu nikt nie broni Stu, dlatego że Hitler jest winny za Holokaust, kumacie, nie? Chociaż i na to ponoć nie ma dowodów.
Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz. Jest nagroda 500 000 funtów dla człowieka, który wskaże cień dowodu, że Adolf Hitler wiedział o Holokauście. Po prostu nie wiedział.
Mimo wszystko to, co robił Nitro, jest faktycznie niczym w porównaniu z tym, co robiła cała śmietanka polskiego YouTube'a. Nitro nawet przestrzega dziewczęta, żeby zwyczajnie na siebie uważały.
W sumie mam też taki apel, żebyście troszkę bardziej uważali na to, co robicie, bo niestety złych ludzi nie brakuje na świecie. Czyli jeśli jesteś, no kobiety mają niestety gorzej pod tym względem, ale jeśli jesteś kobietą, to staraj się nie doprowadzać do takiego stanu, żeby właśnie nie pamiętać, co się wydarzyło.
A z takich ciekawostek na koniec zobaczcie, jak patoinfluencerzy zapraszają na swoje imprezy. Ciekawe, co? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze odczucia odnośnie tej sprawy, a jeśli jesteście rodzicami, pamiętajcie, żeby przestrzec swoje dzieci. Zło nie śpi, a jak widać pedofil to nie tylko ksiądz. Oni są wszędzie, a jeśli chcecie zobaczyć 5 dowodów na to, że influencerzy mogli ukrywać pedofilii, sprawdźcie nasz poprzedni film, link macie w opisie. Siema!